Zapisania średniej arytmetycznej takich dwóch liczb a i b. Dodajemy więc liczbę a i b, dzielimy przez ilość liczb, czyli przez dwie liczby i wówczas otrzymujemy średnią arytmetyczną, którą podano w zadaniu. Teraz pomnóżmy obustronnie to równanie przez dwa. Wówczas otrzymamy a dodać b równa się dwa przecinek cztery. Następnie skorzystajmy z informacji o wariancji. Wariancja, ja ją oznaczam jako s kwadrat. We wzorach, w tablicach maturalnych znajdziesz takie oznaczenie sigma kwadrat i z tego wzoru będę korzystał. Już pokazuję, jak praktycznie zastosować ten wzór. Otóż musimy wziąć pierwszą liczbę, podnieść do kwadratu, drugą liczbę podnosimy do kwadratu, dzielimy przez dwa i odejmujemy od tego średnią arytmetyczną obu liczb. Średnia arytmetyczna to jest jeden przecinek dwa, ale jeszcze musimy ją podnieść do kwadratu. I wówczas otrzymujemy wariancję, czyli zero przecinek szesnaście. Teraz zróbmy tak. Ten ułamek sobie przepiszemy. jeden przecinek dwa do kwadratu to jest jeden przecinek czterdzieści cztery. Dodajemy obustronnie jeden przecinek czterdzieści cztery i wówczas po lewej stronie zostaje a kwadrat dodać b kwadrat, podzielić przez dwa, to się równa, a po prawej stronie mamy jeden przecinek sześć. Następnie mnożymy obustronnie równanie przez dwa i wówczas otrzymamy a kwadrat dodać b kwadrat, to się równa trzy przecinek dwa. Teraz wracamy do tego równania i wyznaczamy z niego, załóżmy literkę a, niewiadomą a. Następnie to, co tutaj zapisaliśmy, podstawiamy do tego równania w miejsce niewiadomej a. Otrzymamy wówczas dwa przecinek cztery odjąć b do kwadratu, dodać b kwadrat, to się równa trzy przecinek dwa. Rozpisujemy to wyrażenie ze wzoru skróconego mnożenia. dwa przecinek cztery do kwadratu to jest pięć przecinek siedemdziesiąt sześć. Odjąć dwa razy dwa przecinek cztery razy b to jest cztery przecinek osiem b i do tego dodajemy b kwadrat. I jeszcze Raz b kwadrat dodajemy, tak, stąd to się równa trzy przecinek dwa. Następnie trzy przecinek dwa przenosimy na lewą stronę równania, no i tutaj w zasadzie budujemy równanie kwadratowe. Mamy wówczas dwa b kwadrat odjąć cztery przecinek osiem b. I ta liczba odjąć ta liczba to jest dwa przecinek pięćdziesiąt sześć. Teraz podzielmy jeszcze równanie obustronnie przez dwa i gotowe. Policzmy deltę. Mamy taki wynik zero przecinek sześćdziesiąt cztery setne. Skoro delta jest dodatnia, to oznacza, że otrzymamy dwa rozwiązania, B jeden oraz B dwa. Więc pierwsze rozwiązanie to jest tak, minus, minus dwa przecinek cztery, odjąć pierwiastek kwadratowy z tej delty i podzielić przez dwa razy a. Stąd otrzymamy zero przecinek osiem. Lub możemy jeszcze drugie rozwiązanie otrzymać. Jak do dwa przecinek cztery dodamy zero przecinek osiem, to otrzymamy trzy przecinek dwa i to podzielimy przez dwa, to otrzymamy jeden przecinek sześć. No i teraz wracamy do tego podstawienia. Tutaj, w to miejsce. W miejsce literki B wstawiamy zero przecinek osiem i jeden przecinek sześć. I wówczas otrzymamy A. Jeżeli od dwa przecinek cztery odejmę zero przecinek osiem, to otrzymam jeden przecinek sześć, a tutaj otrzymam zero przecinek osiem. No to możemy wnioskować, że szukane liczby to jeden przecinek sześć i zero przecinek osiem.
Tak, pierwsza liczba i druga liczba. A może sobie tak zapiszę, że a jest równe jeden przecinek sześć, b jest równe zero przecinek osiem. Tutaj kolejność tych liczb nie ma znaczenia. Możemy też zapisać na odwrót. Ale możemy zauważyć, że jedna z tych liczb jest dwa razy większa od drugiej. Tak, ta liczba jest dwa razy większa od tej liczby. No więc z tego wnioskujemy, że poprawną odpowiedzią jest odpowiedź D.